Teraz jak rozmawiamy o filmach, to nasunęło mi się takie pytanie odnośnie na przykład takich filmów, w których brałeś kiedyś udział. Czy one w dzisiejszych czasach, myślisz, zyskałyby tak samo dużą popularność jak wtedy? Chociażby Chłopaki nie płaczą.
Zmieniły się czasy, zmieniły się obyczaje, bardzo trudno to teraz określić. Z drugiej strony, no, w dobie dzisiejszych smartfonów, dzisiejszych laptopów, sięganie po vintage jest bardzo trendy i akurat może w tym momencie to ten film by się spotkał z dużą aprobatą, dzięki temu, że młodzież wiem, że szuka i ogląda te nasze filmy, bo są w tej chwili puszczane już po 20 latach i ja widzę, że młodzież żywo reaguje na nie, więc no, może w tym momencie akurat miałoby to sens.
A czy jest na przykład szansa na kontynuację takiego filmu jak Chłopaki nie płaczą?
Oj, z tym to jest dużo historii związanych, to nie do mnie z tym pytaniem, ponieważ tutaj zawsze się rozwijała kwestia o prawa autorskie i było kilka prób podchodzenia do tej kwestii, ale no, na razie nic nie mogę powiedzieć na ten temat.
Ale ja rozumiem, że ty byś się podjął.
No, gdyby można było, to jak najbardziej.